Acer jakiś czas temu wypuścił nową serię monitorów dla graczy. Dzisiaj zobaczymy, jak działa 240 Hz odświeżania za ledwo 1199 zł. Hej, hej, hej! Ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Ilgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka na Morel TV. Acer już jakiś czas temu wypuścił nową serię monitorów dla graczy, które na papierze wyglądają naprawdę dobrze. 27 cali, 1440p za 1000 zł, 240Hz 24 cale do 1000 zł, albo tak jak i tutaj 27 calowa matryca 240 herców odświeżania za 1199 zł. Wygląda to na papierze ciekawie, ale zobaczmy jednak jak jest w praktyce i gdzie tutaj Acer zaoszczędził, no bo gdzieś musiał zaoszczędzić, bo te ceny są naprawdę niskie. Tradycyjnie jak to u mnie, zacznijmy od jakości wykonania i od wyglądu. Cały monitor utrzymany jest w czarno-czerwonej kolorystyce. Z przodu ujrzymy małe ramki, jak i metaliczne logo Acer na dole. Oprócz tego ujrzymy czerwoną stawkę na dolnej ramce, która podkreśla, jak bardzo gamingowy jest to monitor, oraz podstawkę w kształcie litery V, która spełnia swoją funkcję i jest w miarę stabilna. Tył monitora to typowa, budżetowa, plastikowa opcja. Logo Acer w górnym prawym rogu, montaż Vesa, który z pewnością przyda się wielu ludziom, jak i kilka najbardziej podstawowych portów, do których dostęp mamy od dołu monitora. Dwa razy HDMI, Displayboard oraz audio na słuchawki. Poniżej zobaczymy fabryczną podstawę, która niestety pozwala nam przechylać monitor tylko w górę i w dół. Jednak muszę przyznać, że jest stabilna i co ważniejsze, wysokość monitora jest dla mnie prawie idealna. Skoro już z tyłu jesteśmy, to znajdziemy tam również trzy przyciski i jeden joystick do kontrolowania menu. Jakość wykonania monitora jest poprawna. Nie znalazłem większych defektów, jednak jest to po prostu budżetowy, plastikowy monitor. W tej cenie nie ma co narzekać, ale nie oczekujcie solidności w rękach i dobrych materiałów. W przypadku matrycy mówimy tutaj o 27-calowej opcji TN o odświeżaniu 240 Hz i rozdzielczości 1080p. P. Jeśli chodzi o szczegóły, to matryca jest dobra. Pokrycie przestrzeni barwowych jest poprawne, temperatura barwowa na fabrycznych ustawieniach wynosi piękne 6700 kelwinów, a nierównomierność poświetlenia jedynie w górnym prawym rogu dochodzi do 9%. Jedynie błąd Delta E mógłby wynosić trochę mniej. Musimy pamiętać jednak, że to nadal TN. Kolory nie są zbyt żywe i wyraziste, a kąty widania są bardzo słabe. Nawet patrzenie na monitor spod lekkiego kąta niszczy cały kontrast i okazuje żółte poświetlenie. Jednak tego monitora nie kupuje się po to, by oglądać filmy, a po to, by wgrać w gry więc przejdźmy właśnie i do tego. Codzienne użytkowanie nie zaskakuje. Rozdzielczość 1080p do 27-calowej opcji to dla wielu osób za mało, jeśli chodzi o czytanie lub pisanie większej ilości tekstu. Same kolory, tak jak wspomniałem w matrycy TN, nie robią furory, więc nie jest to mentor do niedzielnego przeglądania internetu. Cały sprzęt ma również wbudowany dwuwatowy głośnik, ale powiedzmy, że lepiej używaj się go tylko w awaryjnych sytuacjach. Prawdziwa zabawa zaczyna się w grach. 1080p i 240Hz odświeżania to idealne połączenie dla wszystkich, którzy chcą wykrzesać Możliwi jak najwięcej ze swojego pc -ta. Gry dynamiczne, po CS, Koda, czy Battlefield, to gratka dla wszystkich ceniących sobie ogromną płynność rozgrywki. Faktem jest jednak, że różnica między 60 Hz a 144 Hz jest moim zdaniem o wiele większa niż między 134 a 240 Hz. Jednak po dłuższym użytkowaniu tą płynność po prostu się czuje, tym bardziej, kiedy nagle wrócimy do mniejszego odświeżania i zobaczymy, że hej, coś tutaj jest nie tak. Monitor ma FreeSync, więc postanowiłem sprawdzić, czy wszystko jest ok z G-Synciem. G-Sync po zablokowaniu klatek na 297 oraz włączeniu v w opcjach NVIDII działa bardzo dobrze. Nie zauważyłem jakichkolwiek problemów z działaniem nawet po testach z nagrywaniem wszystkiego w 240 klatkach i oglądaniu klatki po klatce na spowolnieniu. Jedyną opcją zablokowaną podczas FreeSync'a i G-Sync'a jest to, że Overdrive jest ustawiony na Normal. Co miałbym nie mówić, ten monitor w grach działa świetnie. Warto porozmawiać również o menu i jego możliwościach. Samo menu jest przejrzyste, jednak oferuje nam bardzo podstawowe opcje. Mamy kilka predefiniowanych profili, ale na szczęście możemy stworzyć własne i je nadpisać swoimi spersonalizowanymi ustawieniami. Oprócz tego możemy włączyć celownik na monitorze, czy pokazać aktualne odświeżanie od kilka małych bajerów, ale nic szczególnego. Podsumowując, za 1200 zł otrzymujemy 240 400 Hz monitor o przekątnej 27 cali i rozdzielczości 1080p w nowoczesnym bezramkowym stylu. Oprócz tego mamy tutaj poprawną matrycę jak i poprawną jakość wykonania. Cena tego monitora mówi nam jedno: to po prostu ma być budżetowy monitor dla ludzi, którzy chcieliby wykrzesać 100% możliwości swojego sprzętu. Ten monitor idealnie trafi w ręce ludzi, którzy chcą grać kompetytywnie i którzy szukają możliwie najwyższego odświeżania za najniższą cenę kosztem ergonomii użytkowania czy kosztem braku lepszych kolorów. Do gier dynamicznych nada się w 100%. Co ciekawe, jest to najtańszy 27-calowy monitor o odświeżaniu 240 Hz na morele net. W takim razie odcinek jest już za nami. Jeśli o czymkolwiek nie powiedziałem, jeśli o czymś zapomniałem, to pamiętajcie, że komentarze jak zawsze są wasze i komentarze zawsze staram się czytać. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół, napiszcie co wam się nie podobało, to postaram się to poprawić, a ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał że powiedziałem wszystko, co chcieliście wiedzieć o tym monitorze i pewnie jeszcze kilka monitorów z tej serii sprawdzimy, bo myślę, że naprawdę mogą być interesujące jako taka nowa generacja monitorów dla graczy, które w niskiej cenie chcą nam dać możliwie jak najwięcej. Wydają się naprawdę ciekawe. Tak więc życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, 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 pa.